Przyszłość wszechświata to fascynujący temat, który zdecydowanie działa na naszą wyobraźnię. Równie interesujące są granice rozwoju, jakie mogą osiągnąć kosmiczne cywilizacje. Zerknijmy zatem na dwie ciekawe kwestie, a mianowicie na cywilizację punktu omega oraz na mózg matrioszkę. Mózg matrioszka to koncepcja kosmicznej megastruktury, jaką zaproponował Robert Bradbury. Jest to hipotetyczny superkomputer o gigantycznych możliwościach obliczeniowych. Mózg matrioszka zostałby zbudowany na wzór sfery Dysona, a do wykonywania obliczeń wykorzystywałby całą energię emitowaną przez gwiazdę. Nazwa tego obiektu nawiązuje naturalnie do popularnych lalek matrioszek. Taki mózg składałby się z nanotechnologicznych komputerów zasilanych przepływem energii od gwiazdy w przestrzeń kosmiczną. Konstrukcja opiera się na idei co najmniej dwóch położonych koncentrycznie wokół gwiazdy sfer Dysona. Każda część zasilana jest energią promieniowania o innej właściwej sobie temperaturze, odwrotnie proporcjonalnej do odległości od gwiazdy centralnej. Każda sfera byłaby przystosowana do pracy w innej temperaturze, pochłaniając światło emitowane przez bardziej wewnętrzną sferę oraz emitując je po wykorzystaniu na zewnątrz w postaci fotonów o niższej energii. Sfery w samym centrum pracowałyby w temperaturze bliskiej temperatury gwiazdy, natomiast najbardziej zewnętrzne w temperaturze bliskiej temperaturze promieniowania tła. Cały pomysł brzmi doprawdy fascynująco. Pytanie jednak, jak tego dokonać oraz do czego tak naprawdę miałby służyć tak ogromny superkomputer. Dokładny mechanizm działania mózgu matrioszki jest obecnie przedmiotem spekulacji, jednak sam pomysł jest całkowicie zgodny z wszystkimi znanymi nam prawami fizyki. Niektórzy naukowcy oszacowali nawet czas, w jakim ludzkość będzie w stanie stworzyć takie cudo. Otóż zdaniem futurologa Raymonda Kurzweila człowiek będzie w stanie zbudować mózg matrioszkę w około 2800 roku, wykorzystując w tym celu technologiczną osobliwość. Ludzkość osiągnie tym samym drugi poziom na skali zaawansowania cywilizacyjnego w skali Kardaszewa. Możliwości wykorzystania mocy obliczeniowej całej gwiazdy są trudne do wyobrażenia. Taki mózg matrioszka miałby co najmniej dwa zastosowania. Jednym z nich byłaby emulacja umysłu wszystkich ludzi oraz symulacja idealnego środowiska wirtualnego. Przenosząc umysły ludzi do tego superkomputera, ludzie istnieliby tam przez nieograniczony czas, zamieszkując perfekcyjnie wygenerowany wirtualny świat. Zastosowano by tam proces skopiowania lub też przeniesienia świadomości człowieka poprzez precyzyjne zmapowanie wszystkich połączeń neuronalnych w mózgu oraz wierne odtworzenie ich działania w symulacji komputerowej. Taka symulacja mogłaby być częścią wirtualnej rzeczywistości, dostarczającej umysłowi bodźców i reagującej na jego zachowanie. Jeśli umysł człowieka można by było przenieść z biologicznego ciała do komputera, jego istnienie nie byłoby już ograniczone maksymalną długością życia człowieka.
Dodatkowo transfer umysłu mógłby zostać wykorzystany do utworzenia kopii zapasowych, zabezpieczając się tym samym przed ryzykiem śmierci w wyniku zdarzeń losowych. Taka kosmiczna technologia umożliwiłaby więc praktyczną nieśmiertelność. Oczywiście istnieją uzasadnione wątpliwości, czy przeniesiony umysł byłby nadal danym człowiekiem, czy też tylko nieśmiertelną jego kopią. W mózgu matrioszce mogliby istnieć zarówno żywi, jak i martwi. Nikt z nas nie dożyje do tych czasów, ale wyobraźmy sobie następującą sytuację. Załóżmy, że żyjemy na Ziemi w odległej przyszłości, gdy naukowcy stworzyli już mózg matrioszkę. Wówczas moglibyśmy tymczasowo przenosić nasz umysł do wirtualnego świata, rozkoszując się życiem w zupełnie innym, bajkowym wręcz świecie, odbierając nieznane nam bodźce. Gdyby taki świat nam się znudził, to w każdej chwili moglibyśmy powrócić do ziemskiej rzeczywistości. Z drugiej strony mózg matrioszka byłby zamieszkiwany także przez martwych ludzi. Tuż po śmierci biologicznego ciała umysł człowieka byłby przenoszony do mózgu matrioszki, gdzie istniałby już po wsze czasy. Do ustalenia byłoby to, czy człowiek w mózgu matrioszce miałby fizyczne ciało, czy też może egzystowałby tam w jakiejś innej formie. Biorąc pod uwagę moc obliczeniową całej struktury, być może taki człowiek mógłby przybierać tam dowolne formy. Oczywiście taki komputerowy raj musiałby być ściśle nadzorowany. Innym zastosowaniem mózgu matrioszki byłoby z kolei stworzenie oraz symulowanie rozwoju całych eksperymentalnych cywilizacji. Niczym w grze komputerowej od zera zbudowano by świat nowych istot, które rozwijałyby się pod bacznym okiem obserwatorów. Takie doświadczenie byłoby bezcenną skarbnicą wiedzy na temat ścieżek rozwoju życia oraz inteligencji. Być może odbyłoby to się zupełnie inaczej niż miało to miejsce na Ziemi. Damian Broderick w powieści God Players przypuszcza, że mózg matrioszka pozwoliłby na symulację całych alternatywnych wszechświatów. Inna koncepcja zakłada z kolei, że mózgi mogłyby być wykorzystywane przez superinteligencję jako przetwarzające węzły połączone za pomocą sztucznych tuneli czasoprzestrzennych. Być może obiekty takie jak mózg matrioszka już miliony lat temu zostały stworzone w dalekiej otchłani kosmosu przez odpowiednio zaawansowane cywilizacje. To prowadzi nas niejako do cywilizacji punktu omega. Frank Tipler to amerykański fizyk, matematyk, kosmolog, profesor na Uniwersytecie Tulane. Tipler wraz z fizykiem i kosmologiem Johnem Barrowem jest współautorem książki Antropiczna Zasada Kosmologiczna, jednej z pierwszych promujących tzw. zasadę antropiczną. Zasada ta wiąże globalne własności wszechświata oraz jego prawa z istnieniem w nim obserwatora. A w dużym skrócie według Tiplera chodzi o to, że inteligentne przetwarzanie informacji musi zaistnieć we wszechświecie, a gdy już raz powstanie, to nigdy nie wymrze. Parafrazując, aby wszechświat istniał fizycznie, musi zawierać w sobie obserwatorów. Jako że wszechświat istnieje, to zdaniem profesora Tiplera musi także istnieć punkt omega, który podtrzymuje życie na zawsze.
Tipler zakłada, że cała materia zbiegnie się w nieskończony wszechwiedzący punkt na końcu zamkniętego wszechświata i że tym punktem, do którego zmierza cały wszechświat, jest właśnie punkt omega. Tipler swoje skomplikowane koncepcje wyjaśnił w książce Fizyka nieśmiertelności, współczesna kosmologia, Bóg i wskrzeszenie zmarłych. Tipler, obserwując postęp nauki i rozwój technologiczny, założył, że cywilizacja nadal będzie stale zwiększała zasoby wiedzy oraz zdolność rozumienia procesów nawet tak skomplikowanych jak istota życia oraz manipulowanie czasoprzestrzenią. Frank Tipler przewiduje także szybkie rozpoczęcie kolonizacji kosmosu, nie tylko poprzez powolne, wielopokoleniowe loty kosmiczne, ale przede wszystkim poprzez wysyłanie sond kosmicznych wyposażonych w funkcjonalny zapis kodu genetycznego. Profesor przewiduje, że odpowiednio zaawansowana oraz zdeterminowana cywilizacja byłaby w stanie skolonizować cały wszechświat. Jego zdaniem dokonać tego będą mogli ludzie lub też inna obecnie znacznie bardziej rozwinięta cywilizacja. Odlegli potomkowie ludzi lub też obcych zbudują w dalekiej przyszłości ogromny system komputerowy, a raczej środowisko hiper-cyberprzestrzeni zrealizowane w zapadającej się czasoprzestrzeni w końcowym kolapsie. Taka cywilizacja posiadałaby wgląd w całą przeszłość niejako zgodnie ze znaną religijną koncepcją Teilharda de Chardina, punktem omega. Zwiększając w nieskończoność swoją wiedzę oraz umiejętności technologiczne, dokonałaby ona odtworzenia oraz zmartwychwstania wszystkich wcześniej żyjących istot. Odbyłoby to się wewnątrz hipercyberprzestrzeni wirtualnej rzeczywistości. Podczas ostatecznego kolapsu zdolność obliczeniowa wszechświata rozchodzi się w nieskończoność, a środowiska emulowane tą zdolnością obliczeniową działają przez nieskończony czas, gdy wszechświat osiąga kosmologiczną osobliwość w pojedynczym punkcie. Tą osobliwością jest właśnie punkt omega. Z zasobami obliczeniowymi rozchodzącymi się w nieskończoność, Frank Tipler stwierdza, że społeczeństwo w dalekiej przyszłości będzie w stanie wskrzesić umarłych, emulując wszystko, co istniało od samego początku Wielkiego Wybuchu. Tipler utożsamia punkt omega z Bogiem, ponieważ jego zdaniem punkt omega ma wszystkie właściwości Boga, jakich wspomina większość tradycyjnych religii. Pomysł Tiplera, sformułowany w 1995 roku, zakładał, że czasoprzestrzeń naszego wszechświata ma charakter zamknięty i będzie w przyszłości dokonywać kolapsu. Kilka lat później astronomowie doszli jednak do wniosku, że czasoprzestrzeń ma charakter otwarty i coraz szybciej się rozszerza. Wciąż jednak możliwy jest wielki kolaps, zakładający, że proces rozszerzenia wszechświata nie będzie przebiegać wiecznie. W pewnym momencie pod wpływem grawitacji jego rozszerzanie się ustanie i rozpocznie się wówczas proces do niego odwrotny, kurczenie się wszechświata. Wszechświat zapadłby się wówczas do stanu skrajnie wysokiej gęstości lub wręcz do osobliwości.
W punkcie omega, ostatnim jaki istnieje w przestrzeni oraz czasie, zbiegną się promienie światła z całej przeszłości naszego kosmosu. Te promienie, zanim dotrą do punktu omega, napotkają na drodze gwiazdy, galaktyki, planety, a także wszystkie żywe istoty. Mając dostęp do tych informacji, można będzie stworzyć ostateczną komputerową symulację wszystkiego, co kiedykolwiek istniało. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy chcielibyście kiedyś żyć w wirtualnej, symulowanej rzeczywistości w mózgu matrioszce oraz jak waszym zdaniem, o ile w ogóle nastąpi, wyglądałby kres wszechświata. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.